Strażacy z OSP Szczerców mają bez wątpienia powody do zadowolenia. Od pewnego czasu mogą bowiem korzystać z nowego samochodu, a w sobotę 10 listopada został on im już oficjalnie przekazany do użytku. To ciężki wóz bojowy marki MAN.
Ten samochód jest samochodem naprawdę nowoczesnym. No, zanim żeśmy zdecydowali się na przetarg, to oglądaliśmy różne samochody. No i w końcu zostały warunki przetargowe rozpisane. Możliwości tego samochodu są bardzo duże. No jest na tym samochodzie 5000 litrów wody, 500 litrów piany. Jest wyposażony, bym powiedział, bardzo nowocześnie, bo począwszy od... O wężach nie mówię, to jest standard, oświetlenie, maszt oświetleniowy to są w standardzie. Są dwie radiostacje nasobne, radiostacja samochodowa, pompa do brudnej wody, pompa pływająca Niagara. Do tego mamy <clears throat> zakupiony sprzęt hydrauliczny firmy Lucas. Są to urządzenia najlepsze w Europie, osiągające największe parametry, czyli duże nożyce Lucasa, pompa, która może pociągnąć w jednym czasie dwa narzędzia hydrauliczne. Ona może pracować normalnie, może pracować w systemie turbo. Także rozpieraki nożycowe, do tego są dwa rozpieraki kolumnowe. No ta hydraulika jest naprawdę potrzebna przy wypadkach drogowych.
Nowy samochód robi wrażenie, zwłaszcza wśród starszych strażaków. Oni doskonale pamiętają, w jak trudnych warunkach przyszło im kiedyś gasić pożary czy ratować ludzkie życie i mienie.
Kiedy przeprowadziłem się w 1965 roku do Szczercowa, tu jeszcze był Star 20, Star 20, potem Star 25, no i kolejne jak były wyznaczane. Naprawdę to jest inny świat, inna praca, inne ratownictwo. Miło nawet, chociaż do każdego pożaru podchodzi się z jakąś, prawda, skruchą, ale jest miło popatrzeć, jak te sprzęty pracują. Inne zaangażowanie strażaków.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej ze Szczercowa jest jedną z najbardziej prężnych w powiecie bełchatowskim. W pierwszej połowie tego roku druhowie musieli wyjeżdżać aż 130 razy do różnego rodzaju zdarzeń.
Oni działają jednak w obrębie krajowej ósemki, gdzie to skrzyżowanie jest newralgiczne i tu jest bardzo dużo wypadków. A ten samochód jest uniwersalny, bo na nim będzie ten sprzęt, który jest, on będzie wystarczał i do akcji pożarowych, i do akcji ratowniczych w wypadkach drogowych. To bardzo istotna sprawa. Ponadto ja się bardzo cieszę, bo w tej gminie jest to drugi nabytek taki fajny. 2 lata temu w Chabielicach żeśmy wywojowali, tak to mówiąc, na prezydium Zarządu Wojewódzkiego, że kupiono tamtego ten samochód.
Bardzo zazdrościmy kolegom ze Szczercowa, że mają tak nowoczesny, wspaniały sprzęt. To, co tu dzisiaj było powiedziane, Państwowa Straż Pożarna byłaby niczym bez wsparcia Ochotniczych Straży Pożarnych, szczególnie tych z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, także to jest też dla nas sukces, że oni mają taki nowy, wspaniały samochód.
Tego typu zakupy zawsze bardzo cieszą, ale nie jest to łatwa sprawa. Wozy bojowe to kosztowna inwestycja. Strażacy z OSP Szczerców byli przygotowani na wydatek nawet 900 tysięcy złotych. Udało się jednak kupić wóz znacznie taniej, bo za 700 tysięcy.
Przetarg wyszedł pozytywnie na naszą stronę i zostały pieniądze na takie dodatkowe sprzęty, jak zakup nożyc, pomp hydraulicznych, wyposażenia samochodu. Ja osobiście chciałbym podziękować wszystkim darczyńcom, którzy pomogli pozyskać ten wspaniały wóz, który będzie chronił, bronił naszych dobytków, Szczercowa, gminy, mieszkańców i będzie chlubą, będzie strażacy wyszkoleni nasi będą mogli pomagać innym. To jest domeną pewnie strażaków, życie społeczne.
Na 700 tysięcy złotych złożyło się czterech darczyńców. Największym jest gmina Szczerców, która dofinansowała zakup samochodu kwotą 400 tysięcy złotych. Resztę udało się pozyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, Starostwa Powiatowego w Bełchatowie i Zarządu Wojewódzkiego OSP.
Jak widzimy, to już jest trzecie auto, dwa ciężkie, czyli Chabielice, Szczerców i lekki w Magdalenowie, w gminie tylko Szczerców. Natomiast w innych gminach też wspieramy te akcje, bo jest to potrzeba. Jest potrzeba społeczeństwa i nas wszystkich. Musimy dbać o własne zdrowie i życie. Dlatego wspieramy chętnie.
Przy okazji uroczystości związanych z przekazaniem wozu bojowego najbardziej zasłużeni strażacy ze Szczercowa otrzymali odznaczenia. Wszystkim wyróżnionym gratulujemy, a druhom życzymy, aby jak najrzadziej musieli korzystać z nowego zakupu.